Nie chce mi się wypowiadać na tego pedała temat, nie potrafię się zachować, podaje mi rękę, później znowu obraża za plecami. To jest nieeleganckie zachowanie. Jak ma jakiś problem do mnie, to prosto w oczy się to załatwia, a nie na konferencji chuja pali, bo wie, że mu krzywdy nie zrobię. Ale widzieliście, miał szansę wstać, nie wstał, obsrał się i tyle. Ja nie jestem aktorem, jak ktoś mi ubliża, jadę z nim, a nie kurwa, że ubliżamy sobie od frajerów, od dziwek, od konfidentów, od wszystkiego, później idą kurwa w szatni i się całują. Dla mnie to jest nieeleganckie, jak kogoś wyzwać frajerów, to już kurwa jest z nim do końca, a nie później się witasz i się kurwa całują, nie? Dwa pedały kurwa. Sorry, wkurwiony jestem, nie chcę się nadgadać kurwa.
To jest twój tata walka z Wasą Bartoszewiczem, kurde, 68 walk, twój tata jedna walka zawodowa.
Ale Kubiszyn miał 200 walk amatorskich, a ja ile miałem walk? Też tak można porównać do tego. A była walka wyrównana, myślę, że ojciec w pierwszej rundzie go znokautuje.
Okej, a jak u ciebie w ogóle, jak zdrowie, jakie plany w tym roku, rozumiem, nie uda się nic zawalczyć?
No nie, no w tym roku niestety nie, bo nie chcę kibiców zawieść, nie chcę znowu przegrać przez kontuzję, kolano leczę, ileś tam razy już byłem na Łosoczu, jeszcze z dwa razy może zrobię i w marcu już mnie zobaczycie.